Dzień dobry, kochani, tu Meri.
I Mario. I miks drapeczek, które żeśmy tutaj na dzisiaj przygotowali.
No ja mam krzyżóweczkę X X L. Napoczęłam, jak widzicie, krzyżóweczkę tą małą za trzy złote.
I jeszcze po dwa maluszki.
I dwa maluszki oczywiście.
Worek pieniędzy, słonik, a ja mam słonika, królewską grę, ekstralinię oraz krzyżóweczkę.
<laughs> Worek pieniędzy i lotka.
No dobra, one są wszystkie już tu przygotowane, te, te mniejsze, znaczy, przepraszam, te dłuższe.
Tak, żeby nie przedłużać odcinka, żeby wam się nie znudziło za długo. Także co, kochani, my zaczynamy, a wy trzymajcie kciuki.
To czego?
Ja zaczynam pierwsza od tych maluszków.
Czy bierzesz na, na razie słonia, tak? Czekaj, czekaj, czekaj.
Na razie weźmiemy słonika.
Tu trzeba tego słonia trochę, żeby było słonia widać.
Czy będzie słonik?
Moment, moment, moment. O, dobra.
Słonik jest z numerkiem dwadzieścia jeden.
No, no zobaczmy.
Zobaczmy.
Znajdziesz tego Trąbalskiego, czy nie?
Nie mamy rybkę. Mamy słowę.
Papugi to nie przypomina.
<laughs> Barana czy owca. I pingu, czyli nie mamy.
I pingu. A ile chcieli dać?
A dać chcieli ile?
Ła, całą piątkę.
A jeju, pięć złotych.
Dobra, to ja zobaczę, czy...
<laughs> Ale to na złotówkę by było dobre.
Zobaczę, czy ten... Zobaczymy, czy ten nasz słonik starczy na wycieczkę do Włoch.
Jaki masz numer?
dwudziesty drugi. Zobaczymy, czy starczy na wycieczkę do Włoch.
No właśnie.
A mamy kozę, pannę kraba, wiórkę
Biurki.
i też, i też pingu.
Też pingu.
No o, to by starczyło na wycieczkę do Włoch.
Ja, <laughs> ja nie mogę, no.
<laughs>
To jest co? To wystarczyło. Teraz ja mam worek pieniędzy, kochani, z numerkiem czterdzieści siedem.
A tu szukamy pliku i siódemki.
Pliku i siódemki, to ja miałam powiedzieć.
Nie zdążyłem.
<laughs> I co mamy?
No szukaj, szukaj.
To mamy co?
Pierścionka.
Pierścionek. Tu mamy sejf. Tu mamy zegarek. Tu mamy diament.
No diament to inna zdrapka.
Tu mamy co?
To ja będę szukał diamenta.
Sztabkę. Tu mamy monety, czyli nie ma, nie będzie. Podkowa i klucz, czyli co?
Kluczyk.
Pustakowo, moja druga maluszka jest pustaczkiem, ale gdzie to się znajduje, to nie mam pojęcia.
A gdzieś tu chyba po prawej stronie, ale to tam już nie musisz szukać, nieważne.
No nieważne. Nieważne, bo pusta.
Dobra, to teraz y, mi by się diament z kolei przydał. To ja pewnie znajdę plik, tak?
Hmm? Nie, nie wiem.
<laughs> Dobra, szukamy.
Szukaj.
Co my tu mamy? Mamy złoto.
Tak.
Mamy kufer, tutaj jest pięćdziesiąty dziewiąty numer tej zdrapeczki.
No właśnie.
Tron.
To to gdzie indziej.
Perła, tak, to są przynależne do innych zdrapek. Bransoletka, róża i garnuszek. No czyli maluszki, niestety pustakowo.
Przegrały. No, oby te dwie kolejne się popisały.
Okazały trochę lepsze.
Tak, teraz mamy krzyżóweczkę.
Zaraz ją tu troszeczkę... O, dobra.
Oddalić, tak?
Żeby było lepiej widać.
O. No wydrapałam już, widzicie, zostawiłam sobie tylko pięć literek. Utworzyło mi się jakieś słowo?
Chyba nie.
Nie, w tej nic się nie utworzyło, także zobaczymy, co będzie dalej. Numerek zdrapeczki jest siedemdziesiąt trzy. Mamy S. Szukamy S.
No gdzieś te S tu były.
Myślę, że tutaj nic nie będzie w tych maluszkach. Fajnie się je drapie, ale nie ma więcej S. Ty patrz, nie?
Tak, oczywiście obserwuję.
W. W, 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 W.
Jest, jest, jest.
Kurczę. Nie mów, nie mów, nie mów, nie mów.
Dobrze, dobrze.
Gdzie ty jesteś? W. Eee, tu. O Jezu. Oj. Oczopląsy już mam. <laughs> N. Tu mamy N. Tu mamy N. Mamy dno. Pierwszy wyraz.
W sumie drugi, bo tutaj rondo powstało.
Aha, dwa. No, proszę bardzo, dwa.
Mhm.
Tu mamy N. Mm, tu mamy N. No to tylko dwa pewnie będą. Jeszcze gdzieś ma M?
No nie.
Nie. Mamy F. F. Żeby było L, to by było trzecie słowo. Jeszcze F jest.
No o, są, są F.
Tu jest jeszcze F.
Jeszcze jedno.
Gdzieś tu było trzecie F tu. No i ostatnia to literka M. Tu nie da wyrazu. Mm, i chyba tyle.
Mm, I chyba to, chyba tylko dwa faktycznie zostają.
<laughs> Chciałam się, chciałam się rozpędzić, no tylko jest, widzicie, kochani, jest tylko dno i rondo.
I wyszło dno.
I wyszło dno. Sprawdzamy. No oczywiście dno. <laughs>
Ok, a teraz moja krzyżóweczka, tym z numerem siedemdziesiątym drugim. Tu jak na razie utworzyło mi się jedno słówko. I również mam pięć literek. Zobaczymy, co tutaj się uda jeszcze dodrapać.
Ha, ha, ha.
Mamy literkę H.
Będzie. Będzie pewnie ha.
Czy gdzieś tu H jakieś występuje?
Ha.
Nie. Czy jedna stracona literka? K. Dobra, mamy tutaj, mamy tutaj.
Tutaj K.
No. K szukasz.
Tutaj mamy K. Chyba to tyle.
No, tak. Mamy C.
Teraz kolejne jest C.
Kacz.
Tutaj tkacz też. Ale to więcej nie było. Tylko te dwa.
Kurczę, tak mało dają te zdrapeczki.
Słabo trochę, no. Teraz I.
One są takie fajne.
No tutaj mamy, tutaj mamy mim, drugi wyraz.
Aha, masz to, tak? Wyraz. No drugie, no to drugie, no i koniec, nie?
No tak, i na tym drugim się pewnie skończy.
No, no, no.
Co tutaj wymyślili? Ostatnie T.
T.
Tkacz, stan.
No, baszta.
No baszta, ale to też już nic tutaj więcej nie dorzuci.
Hmm, raczej nie widać nic.
N nie by... A nie, N było, ale nie było R.
N.
S nie było, Z nie było.
L nie było, R nie było.
No to mamy Mim i Noe, czyli tutaj właściwie
No tak jak ja, tylko dwie, dwa słowa, tak?
tylko dwa. Dobra. Niestety pusto.
Szkoda.
No miejmy nadzieję, że może co, coś odmienią te największe.
Oj, aha.
Mm, dobra, a to, to zostawmy może to powiększenie, to będzie lepiej widać, tylko trzeba i tak przesuwać.
Będę przesuwała, zostawiłam tylko sobie sześć literek. W pierwszej tylko krzyżówce mam jeden wyraz por. Także próbujemy. Próbujemy. Mamy I. Skuterka nie ma. Dobra, jedziemy. Tu mamy I w pierwszej krzyżówce. Tu mamy I. Tu. I to pierwsza chyba na tyle. W drugiej mamy tu. Mamy. I. Jakoś ta niebieski kolor lepiej się drapie, tak lekko. Ta trochę inaczej. Te kolorki, zobaczcie, to mają jakąś tam inną farbę, tak, i inaczej się drapie.
No inną farbę widocznie.
Nie wiem jeszcze, jak to było z tą zieloną, ale zaraz sprawdzę. Chyba wszystkie mamy i.
Mhm.
Teraz zielona. No też tak trochę inaczej. Tu mamy liska. Tu mamy i. O, tu jest pierwszy wyraz. A, fisz. Jeden jest.
No, chociaż coś.
<laughs> I tu mamy mim. Tu jeszcze mamy i.
No i to tyle.
I to chyba tyle. Dobrze. Kolejna. To jest literka L. To pewnie bonusu może nie być.
Mhm.
L tu mamy. Tu mamy L. Powolutku, powolutku, żeby coś tu nie...
Przeoczyć, ale jeszcze są.
Abel.
Mhm.
Mhm. W pierwszej tyle, chyba nie pominęłam.
Mhm.
Teraz niebieskiej. L to było. Lato mam też jeden wyraz.
Tu L. Malawi.
No, M nie było, także.
Tu. Tu mamy. Tu mamy. No, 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 no.
No.
Mało. W pierwszym jeden, jeden wyraz, w drugim lato jeden.
Też jeden.
Kurczę, ja szukam L.
L.
<laughs> Dobra, bo teraz się zakręciłam. Tu mamy jeden wyraz lis.
Może daj to ciut, ciut wyżej. O, teraz dobrze.
Lis, tak. Tu mamy L-kę. Tu mamy L. I to tyle. No, w każdej po jednym wyrazie, tak? I kolejny E. W bonusie mamy E. I jedziemy jeniec. Tu mamy E. Tu do cera.
No jest ich kilka.
Abel.
Jeszcze jedno.
E.
Jeszcze jedno.
Nie, nie, roz, nie, roz, nie, nie ten. <laughs>
Mhm.
Nie rozpraszaj. Mm, bo wtedy ja szybko patrzę, a, a, a zawsze jeszcze sprawdzę na koniec. E, E, tu i tu. I to tyle. W ostatniej. Tu mamy E, mamy B. Tu mamy akcent. M. I to tyle.
Mhm.
I to tyle. Czekaj, miałam U? Nie.
Niestety nie.
Niestety nie. Dobra. Idziemy dalej. Mamy N. No, może jeszcze, ale wątpię. Mamy N. Tu mamy jeniec. Tu mamy... Aha, nie mam M. Yy, myślałam, że już będzie wyraz. Yy, N. Ja już chciałam, wiesz.
Mhm.
M. M.
Tak, tak.
Tu mamy N. I tu chyba M, N, N, M, N. <laughs> No, no, jest już koniec. Tu mamy N K. Tu mamy w Unii. Mm, tu mamy, ale nie ma wyrazu, bo nie ma D. I to tyle. Kurczę, boję się, że będzie pustak. No trudno, mówi się i żyje się dalej. I się traci, zamiast zyskać.
Mhm. Jeszcze podsuń troszeczkę.
Co jeszcze?
Podsuń troszeczkę, bo jeszcze...
Aha, przepraszam. Dobrze, że Mario tu patrzy.
Mhm.
Tu mamy N. I to tyle.
Mhm.
Kochani, ostatnie dwie literki. Olga, no to nie będzie G, nie będzie bonusu. Tu mamy drugi wyrazik.
Ale on nam nic nie da, kochani, bo więcej G nie widzę.
No nie. Mhm. To niestety.
No. O, już coś ja widzę, że to chyba po prostu <laughs> będzie. Nie patrzę.
Mhm.
To było jedno, nie?
Mhm.
Dog. Jak tu nie...
No i jeszcze jedno G.
Jak ja tutaj nie wygram, to tu musisz się postarać z tymi liniami, żeby wygrać coś, tak?
Dobrze. Będę się starał, tylko zobaczymy, co tutaj się uda.
Bo jak nie, to nie będzie kolacji. P <laughs> ja nie miałam.
Nie. A nie było.
P miałam. Widzisz?
Ale i tak D nie było. Także na razie nic to nie zmienia.
No D nie, no tu nic nie mamy. Jeszcze teraz została nam ostatnia decydująca przegraną.
Jedna literka.
No tak, skuter U jest, ale nie ma K. Udo. Udo czy się nie udo, ruch.
No to tutaj tą kończymy jednym słowem.
No ta jest pustaczkiem. No to wszystkie będą. Tu jest U.
E, tak a propos i było, czyli tu masz słowo.
Aha.
Tu masz lato.
No to ja mam dwa. Dwa. Lato i Unia, tak?
Mhm.
Yy, no. No to nic nie da.
Dobra, czyli to tutaj kończymy dwoma.
No szkoda. Aha, i to wszystko U, tak? Tu było?
Mhm.
Ruch tutaj nie było, D nie było, K nie było. I tu szukamy U.
No nie za wiele ich tu jest.
Ale tutaj nic nie będzie, kochani. Widzę, że zdrapeczka jest przegrana.
Mhm.
Niestety Meri ma dzisiaj pecha.
Dobra. Co tam, co w bonusie chcieli?
No nie ma. Mnożnik by dał jak?
O, porządnie.
Razy trzy. Dobra, skuter.
A bonus? A, skuter by dał
Skuter da ile dałby?
pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt.
A, no dobra.
No, teraz już wiemy. Do pewności, dla pewności, kochani. Gdzie to tu jest? Aha, tu było u góry widać O R. Widzicie, kochani?
C R.
Nie ma.
Już nie będzie.
Pusta krzyżóweczka była z numerkiem. Mówiłam wam, czy nie mówiłam? sześć.
No. No dobra, to teraz przed nami jeszcze ostatnie ekstra linie z numerem ósmym.
No, teraz w tobie, teraz w tobie, kochani, nadzieja.
No zobaczymy.
Ja trzymam mocno kciuki.
Co to lotto tu wymyśliło? Parasolka. Parasolka, parasolka. Ta, jasne.
Musisz zaśpiewać parasolki, parasolki.
Gwiazdka. A gwiazdkę to chyba gdzieś widziałem.
No sam.
Czyli coś tutaj sobie będę mógł podrapać.
Ostatni.
Ale szału też nie robi.
Okej. <laughs> Okay.
Bo były tylko dwie.
Słonik jest?
Słonik. No są, są, są.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć chyba.
Czekaj, tu mamy po kolei. Tu mamy słonia, tu mamy słonia. E, tu mamy słonia, tu mamy słonia oraz tutaj jest słoń.
Mm.
<laughs> Był słoń.
Ok, kolejny jest, kolejny to rower. Yy, rower, rower, czy nam do czegoś rower tu będzie potrzebny?
Do jazdy.
No tutaj był, ale... Aha, gwiazda była. Dobra.
No gwiazda była.
Tak, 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 wiem.
Nie wiedziałeś.
Teraz szukamy serduszka.
Przyznaj się.
No i tak, serduszka mamy tutaj na górze.
Czy są serduszka?
Są, są, były, były. Tutaj było.
Serduszka dla naszych kochanych widzów.
I tutaj już nic.
Oczywiście.
I ostatni symbol to jest popcorn. Popcorn to chyba tutaj nic, nic chyba mi tu nie dawał.
No nie mów, że nic nie ma.
Mm. Bo tutaj był, ale to nic. Tu też był, ale nie, ale nie dał linii, tak.
Był, ale się zmył. <laughs> I nie ma go.
I to tyle. Mhm.
Uuu. No serio?
Czyli jak to mówią, witamy w Pustakowie.
Jesteśmy w Pustakowie na wakacjach. <laughs>
Podsumowanie jest krótkie. Nici z tego lotto, wszystko pustaki.
No, poszło sobie do kosza. Znaczy się pójdzie zaraz do kosza.
Tak, cały zestaw do Koszalina.
No nic. Zostawcie nam miłe komentarze. Bardzo prosimy. Draping nie wyszedł na zero. Przegrany.
Znaczy takie zero, zero przegrane, nie zero, że się zwrócił.
Tak, tak. No, w tym sensie, tak. Także kochani, do kolejnego odcineczka. Ja się nie martwię, trudno, no co.
Tak bywa.
Lotto jest od nas silniejsze. Jak mam z nim walczyć? Nie będę walczyć, no. <laughs> Pozdrowionka dla Was, kochani. Pozdrawiamy Was gorąco.
I do następnego odcineczka.
Do następnego odcineczka. Pa, pa!
Pa!